Pytacie, jak tam u mnie, dlaczego nie miałam y, operacji laparoskopowej, skoro tak ciężko mi dojść do siebie. Ja ją miałam, słuchajcie, ale jak się okazało, y, oprócz wyrostka była y, przegnita cała jakaś podstawa, więc to poszło plus y, zaczęło się już coś sączyć. Y, jakiś tam, wiecie, taki gaz miałam też wpuszczony w organizm, żeby lepiej tam wszystko było widać, więc przez to po prostu ja nie mogę oddychać na siedząco. Nie mogę, nie mogę po prostu, jest mi niedobrze jak siedzę, więc <laughs> leżę, dochodzę do siebie. Myślałam, że w piątek już stąd wyjdę, ale niestety nie. Wyjdę najszybciej w poniedziałek. O, także niestety wszystkie plany trafił szlag. Ale oglądam sobie Canal Plus, mam telewizor, czekam na Lukę, wyjmuję jakieś pozytywy z tego. Regeneracja pełną parą. Część z Was mówiła, że zabieg będzie trwał piętnaście minut, a nie było mnie trzy godziny, dlatego że chyba go, ja godzinę byłam, Luka, na tym yy, bloku.
Ogólnie, no. Znaczy przede wszystkim już dostałaś informację, jak wyjeżdżałaś, że po operacji tam będziesz godzinę.
Tak.
Czyli godzinę operacja, bo tak pani mówiła, godzinę tam, a widocznie coś się przedłużyło i było trzy.
Tak. No wiesz, bo właśnie oni niespodziewanie zobaczyli, co jest w środku, że to bardziej skomplikowane jest.
No tak, bo to, no właśnie, dokładnie, to było jeszcze coś więcej.
Dlatego to nie było piętnaście minut, tylko dużo, dużo dłużej. Mąż to mąż przyjdzie, ogarnie, poczesze.
Od końcówek do góry?
Tak. Ja sobie, wiecie co, przed chwilą tak wszystko robiłam dwiema rękoma, że niestety, ale znowu miałam wenflon wymieniany, bo tak manewruję mieć tą rękę prostą, więc wykorzystam go.
Tak, tak.
Tutaj będzie doliczał do tej drugiej połowy arbiter. Myślę, że sporo, bo też nie wiemy, w jaki sposób.